Cześć, witam Was kolejnego dnia. Tym razem jesteśmy już w Macedonii. Przemieściliśmy się tutaj wczorajszym wieczorem. No liczyliśmy na trochę więcej, jeśli chodzi o pogodę. No właśnie wstaliśmy rano. Miało być ładnie. Jesteśmy nad Jeziorem Ochrydzkim. Na takim kempingu blisko Ochrydu. No i co, no rozłożyliśmy się, a teraz jakoś tak na szybko próbujemy się poskładać. No bo okazuje się, że z nad jeziora ciągnie jakiś szkwał. <clears throat> I nawet dziewczynki już porywają się z namiociku. Wiola chowa krzesła. Ja tu nagram to szybko, ale raczej będę tutaj zbierał ten cały Majdan. Człowiek nie był świadomy, że tak szybko jest w stanie pozbierać się z całym biznesem. <clears throat> Strasznie wieje. Lato to wszystko. Idzie od wody jakiś masakryczny szkwał. Wieje jak nad Bałtykiem. Dobrze, że my jesteśmy tacy mocno kompaktowi i namiot, który mamy, to się składa dosłownie w 2 minutki. Leżaki chowają, wszystko fruwa. Po porannej <clears throat> burzy nie ma już śladu. Tak więc siedzimy sobie na plaży, jest bardzo przyjemnie. Wiaterek wieje. No nie jest to może temperatura w tym jeziorze jak na greckich plażach, jak na greckim morzu, ale jest dosyć przyjemnie. Da się wejść, nie ma problemu. Nie zmieniliśmy miejsca. Dalej stoimy tam, gdzie staliśmy. Kemping całkiem spoko. Tu jest knajpa. Można tutaj coś dziabnąć. O, siedzą nawet ludzie. Leżaczki można wynająć. Kwoty nie znam, bo mnie to nie interesuje. Nie wypożyczaliśmy leżaków. Idę w stronę kampera. Tu jest główna brama wjazdowa. Najbardziej z prawej strony jest recepcja. Bardzo fajnie jest tutaj rozrysowany plan Ochrydy. Po południu wieczorem będziemy szli tam na spacer. Idzie się około 40 minut, 45 minut. Jest deptak. My jesteśmy tutaj, o, tu na dole, tu niżej troszeczkę, tak jak krzesło. O, i potem będziemy tu dochodzić do miasta. Jak to jest skonstruowane? Tutaj są prysznice, tu są toalety. Ten drugi budynek to też prysznice i toalety, tyle tylko, że tamten jest jakby bardziej podzielony na część męską i damską. Panie są na prawo, panowie na lewo.
A te są jakby koedukacyjne, jest kod, wbija się kod i można korzystać. Jest ciepła woda, także całkiem, całkiem spoko. Tu są jakieś do zmywania garów zlewy. Aha, tu na ścianie jest wąż. Można sobie nalać wodę. No i tak mniej więcej ten kemping wygląda. No, umiejscowiony przy samym jeziorze. Bardzo w porządku. Miła pani, bardzo fajnie po angielsku mówiła. Koszt nie ma znaczenia ile osób. Kamperek jest za 25 euro za dobę. W tym kamperze my w czwórkę, to już troszkę nocy żeśmy tutaj przeżyli. I po prostu jak tylko jest możliwość rozbicia tego namiocika, w którym będą sobie spały dziewczynki, no to korzystamy z tej opcji. A dodatkowy namiocik kosztował 15. Jeszcze tutaj obok tej recepcji jest ten punkt do zrzutu tej brudnej, szarej wody. Aha, otwiera się tę klapę i wylewa te nieczystości. No, a takiego kampera, jak tutaj widzicie, to ja sobie wkrótce wybuduję. Dobra, może nie tak wkrótce. Za jakiś czas. Kierunek tego kempingu jest całkiem w porządku. Myślę, że za te 40 euro nie ma tragedii. Ok, nie wiem, czy to widać, ale miejsce, w którym jesteśmy, nazywa się Camper Stop Divono. Ma całkiem niezłą opinię 4,3. Wychodząc z kempingu w lewą stronę, wzdłuż jeziora prowadzi bardzo fajny taki deptak. Są tutaj ścieżki dla rowerów, można się tutaj przejść. Trasa mniej więcej do centrum miasta, na starą część tego miasta Ochryd, to około 40 minut. Widać, jak bardzo zmienia się plaża, idąc wzdłuż tego deptaka. Poza tym dziś pogoda jest dosyć mocno taka zróżnicowana. Rano lało, teraz świeci słońce, ale jednak ten wiatr jest bardzo mocny. Coraz bliżej widać Ochryd. Podobno piękne, zabytkowe miasto. Najpiękniejsze w całej Macedonii.
Tu taka plażka, na której można na takich poduszeczkach sobie odpocząć. No pięknie. Zaraz przed miastem, przed Ochrydą, znajduje się bardzo fajne molo. Sorry za fryzurę, ale bardzo mocno wieje. Pokażę Wam je. O, wygląda w ten sposób. Tam w tle widać miasto, a tutaj molo. Dochodzimy do takiego małego portu, mijając po drodze dużo różnych straganów. A tutaj już w tle widać stare miasto, zabudowania Ochrydu. W tle zachodzącego słoneczka. Dotarliśmy do Muzeum Papiernictwa. To taka manufaktura, w której produkuje się papier.
W przewodniku czytaliśmy, że pan mówi po polsku.
Tu taka prasa do wyciskania papieru. A tu mamy miniaturkę. A takiego sobie kiedyś kupię, odrestauruję i będę miał. Bo takiego miał mój tatuś i mamusia. To jest zastawka 750. Fajna, nie?
Przechodzimy się dalej po Ochrydzie. Wchodzimy na takie piękne molo. Podoba Ci się molo?
Bardzo.
Bardzo. Chyba same wesela jakieś lecą. O, z jakimś komunistą. Jedno trzeba przyznać, Ochryda nocą żyje. Ludzi to tu jest co niemiara. Te wszystkie alejki są pełne, pełne ludzi. Życie tętni. No przepiękne w ogóle jest to miasto i naprawdę bardzo mi się podoba. Zobaczcie, jak tam jest jeszcze dalej. Pełno, full. Fantastycznie. Powiem jeszcze jedno, że ceny tego wszystkiego tutaj, jakby ktoś był tym zainteresowany, są naprawdę bardzo przystępne. Byliśmy właśnie w takim lokalu przy morzu, stoliczki stały. Wypiliśmy dwa takie małe sznapsiki i dwie kawy i na nasze gdzieś w okolicach 9 euro zapłaciliśmy za takie 4 napoje. Także wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo przyzwoicie. Uliczka, po której teraz chodzimy, to taki Old Market, czyli taka główna alejka na której toczy się takie nocne życie. W górnej części tego Old Marketu, tej głównej arterii, jest przepiękny meczet, zaraz tam dojdziemy. Trochę nam się dziewczyny tutaj zgubiły. Po raz kolejny. Ale ładny sklep. Zbliżam się do meczetu. Jest przepiękny, pięknie oświetlony. Wspaniały. Nie wiem. Może da się tutaj wejść, zobaczyć, jak on wygląda w środku. Aczkolwiek wątpię. Przekraczamy właśnie granicę macedońsko-albańską. Jest tutaj tradycyjnie, czyli wszyscy się cisną i jest korek i trzeba czekać, ale to jest takie normalne w tym kraju, także nie ma problemu. A wygląda to mniej więcej w ten sposób. I tam stoją jedni, tam stoją drudzy. Jest ok. Hej, witam. To ten sam dzień, w którym byliśmy rano jeszcze nad Ochrydą, a teraz jesteśmy już w Albanii, w okolicy Duresu. Stoimy w takim lasku, zaraz przy plaży. Miejscówka jest na dzikusa. Zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie, ale na razie zostajemy tutaj. Jesteśmy nad, tak jak powiedziałem, nad samą plażą. Jest tutaj dużo plusów, bo ten lasek jest dosyć przyjemny. Są dostępne łazienki, toalety, już te plażowe, także nie trzeba używać zaplecza kampingowego. Są prysznice, można po kąpaniu się wykąpać. Są jakieś knajpy, lokale. Idę właśnie sobie siąść, odpocząć po podróży i popatrzeć w zachód słońca. Morze fajne, cieplutkie, dzisiaj są małe fale. Także pokąpaliśmy się przed chwilą.
Ale strasznie słone w porównaniu do Morza Greckiego. Nie wiem dlaczego, bo zawsze mi się wydawało, że Morze Egejskie jest dużo bardziej słone, a to jest nie do końca prawda. Tak to wygląda. Nie wiem, ile my tu czasu zostaniemy. Czy to będzie noc, czy dwie. To się wszystko pokaże.